Cześć Marek.
Dzień dobry.
E, jak się czujesz?
No lepiej.
No to dobrze. Czyli możesz z nami dzisiaj wziąć już udział w, le- w lekcji. Jest z nami cała klasa, więc możesz się z nim przywitać.
Dzień dobry.
Cześć Marek. Więc mam nadzieję, że z nami szybko, szybko do nas wrócisz i będziesz mógł z nami już siedzieć w klasie. Na ostatnich e, zajęciach mówiliśmy o okręgu wpisanym e, w wielokąty, a dzisiaj zajmiemy się dokładnie trójkątem. Więc napiszcie sobie temat lekcji, okrąg wpisany w trójkąt. Dobrze, czy ktoś teraz e, wie może, jak e, wpisać okrąg w trójkąt? Tak, Bartek, chodź, powiedz nam, żeby Marek też słyszał.
A więc trzeba narysować y, przez nasz trójkąt y, coś w rodzaju linii, y, dzięki którym y, powstanie na środku trójkąta punkt, na którym przykładamy nóżkę cyrkla i rysujemy koło okrąg.
No dobrze, ale coś Ci tam świta, aczkolwiek nie chodzi dokładnie o linię, więc usiądź. Zaraz Wam powiem, jak macie wszystko narysować. Żeby Marek mógł z nami też brać udział w lekcji. Więc użyjemy do tego programu specjalnego. Marek, widzisz? Dobrze. Więc teraz niech każdy z Was sobie narysuje dowolny trójkąt w zeszycie. Narysuj sobie też Marek. I teraz, żeby Marek też wiedział, jak to wszystko zrobić. Więc mamy tu już gotowy obrazek w pliku. I teraz tak, z każdego kąta, z każdego wierzchołka rysujemy dwusieczną kąta. I te wszystkie trzy dwusieczne, one się przecinają w jednym punkcie. Teraz z tego punktu prowadzimy prostą prostopadłą do dowolnego, do dowolnego ramienia trójkąta. Czyli tak jak tutaj mamy na obrazku, mamy zaznaczone niebieską linią, prosta prostopadła do tego ramienia tutaj na dole. Widzisz, Marek?
Dobrze. Teraz bierzemy cyrkiel, wbijamy nóżkę cyrkla w punkt przecięcia wszystkich dwusiecznych, a naszym promieniem jest ta prostopa-, prosta prostopadła. Więc rysujemy okrąg o środku w tym punkcie przecięcia oraz w tym promieniu, którym jest ten odcinek prostej prostopadłej. Dobrze, teraz pójdę i sprawdzę, czy Wam wszystkim wyszło. Dobrze, Zuzia, dobrze. No Justynka, te dwusieczne musisz dokładnie narysować, bo nie wyszedł Ci tutaj okrąg dokładnie, nie styka się we wszystkich punktach. Kasia dobrze. No i Bartek też dobrze.
Pani kochani.
Marek, Tobie już też wyszło? Dobrze. To jak skończysz, to pokażę, jak powiem, czy wszystko dobrze narysowałeś. Dobrze, te dwusieczne, tak jak u Justynki, no nie do końca są dobrze narysowane, dlatego ten okrąg Ci się nie styka we wszystkich e, punktach dokładnie tak, jak miał się stykać. No ale myślę, że poprawisz sobie jeszcze w domu, poćwiczysz i wszystko będzie dobrze. Więc wrócimy znowu teraz do klasy. Widzisz nas z powrotem, Marek? Dobrze. Więc e, na dzisiejsze zajęcia to już wszystko i na następnych nauczymy się, e, jak opisać okrąg na trójkącie. A na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że wrócisz do nas szybko, że będziesz zdrowiał i na następnych zajęciach będziesz już z nami. To do zobaczenia, Marek. Cześć!